Witajcie kochani gracze serwera brodaci kropka net. Ze względu na sporą niestabilność wersji jeden siedemnaście w Minecrafcie, szczególnie jeżeli chodzi w odniesieniu do prowadzenia serwerów, byliśmy zmuszeni pominąć tę wersję. jeden osiemnaście natomiast miało spory problem z dostępnością pluginów. Ale sztab tutaj sztab. No, nasi technicy z Crysisem na czele mm, doprowadzili do sytuacji, w której mm, część została napisana mm, samemu, część została zmieniona tych pluginów i mamy już w miarę stabilną wersję jeden osiemnaście. E, wprowadzimy ją oczywiście na miejsce mm, Survivalu jeden szesnaście, y, czyli Survival zakończy swój żywot i to zakończy żywot w nocy z czwartego na piątego lutego. Natomiast wyłączymy już wszystkie działki, regiony, questy oraz galerie w nocy z trzeciego na czwartego lutego. W nocy również z czwartego na piątego lutego oczywiście zostanie wprowadzony nowy Minecraft jeden osiemnaście na serwer brodaci kropka net. Jak przy każdej nowej edycji bardzo prosimy o cierpliwość ze względu na lagi czy jakieś pomniejsze błędy, które mogą się pojawić. To jest normalne. Po prostu tak to wygląda, tak wygląda start każdej nowej edycji, ponieważ to jest tak naprawdę każda nowa wersja, jeżeli chodzi o prowadzenie serwerów, wprowadza szereg dużych zmian, które musimy tutaj w trakcie prowadzenia już serwera naprawiać, no, ze względu na to, że niektórych błędów nie jesteśmy w stanie wyłapać. Z dużych zmian, które nastąpią na tej edycji, będzie to, że od tej pory, od tej edycji wszystkie rangi czasowe będą kończyć się razem z edycją, ale nie stałe rangi, które typu V I P, U V I P i tak dalej, tylko na przykład plusy, rangi czasowe będą kończyć się z końcem edycji, od tej nowej edycji jeden osiemnaście. Ewentualne braki na początku oczywiście będziemy się starać łatać jak najszybciej. Jednym z takich na przykład mini, mikrobłędów będzie to, że jeżeli będziecie chcieli zmienić skina, no to po zmianie skina należy się przelogować po prostu, żeby ten skin wam się pojawił. Oczywiście bardzo serdecznie zachęcam do zgłaszania swoich zaległych prac na jeden szesnaście pięć Survival, który był do tej pory, do drugiego lutego, ponieważ wtedy zrobię live'a z tym, co zostało, żeby ocenić, żeby nikt nie został poszkodowany. Oczywiście nawet niedokończone prace, jeżeli zostały rozpoczęte, to serdecznie zapraszam do tego, żeby je zgłosić na brodaci kropka net łamana kripsy. A teraz cóż, no nie pozostaje nic mi innego, jak pokazać wam spawn nowego serwera Survival jeden osiemnaście na brodaci kropka net. Jesteśmy. Trochę się stresowałem tym wstępem, bo chciałem to merytorycznie krótko opowiedzieć, więc teraz tak. Spawn będzie oczywiście nawiązuje do tego, że jest to wersja, która wprowadza e, gdzieś tam te wielkie jaskinie i tak dalej, i tak dalej, więc i spawn rozpocznie się w jaskini tutaj. Mm, tutaj mamy nasz regulamin. Oczywiście jeszcze to nie jest w stu procentach skończony spawn, żeby była jasność. E, Tutaj jeszcze nie ma, nie są rozstawieni N P C-ty i będą, będzie kilka pomniejszych zmian. Spawn jest w jaskini, ale jest w miarę wszystko logicznie tutaj rozmieszczone. Już ze startu widać wszystkie cztery wyjścia z tej jaskini. Nie da się tutaj praktycznie pogubić. Spawn jest prześliczny. Dziękuję tutaj w ogóle ekipie Ktosia, X K S i pomocnikom, wszystkim, którzy brali udział w tym projekcie tutaj. Moim zdaniem ten spawn jest prześliczny. No ale to wiadomo, że nie każdego jesteśmy w stanie tutaj, o tutaj nawet mamy grupę N P C-ów, które trzeba będzie wszędzie porozstawiać. Nie każdego jesteśmy w stanie udobruchać. To jest jasne i bierzemy to na klatę. Yy, słuchajcie, no mi się to strasznie podoba. Oczywiście wersja, wiecie, no wprowadza dużo ciekawych zmian, ale to już na, na, na sto procent wiecie, nie z serwera, a po prostu ze swojego Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się ta zmiana na jeden osiemnaście podoba, ponieważ sporo już czytaliśmy komentarzy, że chcielibyście nową edycję jeden szesnaście. No to proszę bardzo, nie jest nowa edycja jeden szesnaście, ale jest nowa edycja Survivalu, który zmienia się z jeden szesnaście na jeden osiemnaście. Oczywiście nie chcę wam też za dużo pokazywać, ponieważ chyba najprzyjemniejszą częścią w takim nowym spawnie, czy też nowej edycji jest po prostu zwiedzanie sobie tego wszystkiego samemu. Także nie spoileruję już nic więcej. Serdecznie zapraszam. Liczę na to, na waszą wyrozumiałość na starcie nowej edycji, bo tak jak mówię, na pewno będą lagi, no bo tak jest po prostu przy każdym starcie nowej edycji i na pewno jakieś mikrobłędy się pojawią. Zachęcam do zgłaszania ich i do dużej ilości tutaj wyrozumiałości i do dużej ilości zabawy. Cóż, ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie i czekamy na was na serwerze. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.